Fundusz Zbrodni. Najnowsza książka Leszka Szymowskiego, dostępna tylko na capitalbook.pl.
Polecam. Leszek Szymowski.
Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski TV. Dzisiaj będę mówił o komisji specjalnej w sprawie rosyjskich wpływów i o zachowaniu prezydenta Dudy, ale w zupełnie innym aspekcie niż to dotąd było prezentowane. Zapraszam do subskrybowania kanału, zapraszam do dawania kciuków w górę, zapraszam do komentowania, do zadawania pytań. I tak, pierwsze pytanie, które tutaj należy postawić, no to po co jest ta komisja? To wszyscy je stawiają. Wszyscy mówią, że no to ma tylko sens wyborczy i żeby uderzyć Platformę Obywatelską przed wyborami. No i tak to wygląda, bo taką komisję to PiS powinien zwołać, jak tylko doszedł do władzy, a nie przed samymi wyborami po roku trwania wojny, bo te wpływy oczywiście od 89 były olbrzymie i w zasadzie tylko się zwiększały, a nie zmniejszały. Wpływy poprzez gospodarkę służb specjalnych na media. Pamiętam takie wydarzenie, znajomy z Bydgoskiego, związany z lokalną prasą, zainteresował się, kto tą lokalną prasę wykupuje. No i dowiedział się od razu, że to jakaś szwedzka firma. Ma brata w Szwecji, zadzwonił do brata i mówi: weź mi sprawdź tą szwedzką firmę, co to jest, kto to jest. No i brat sprawdził i mówi, to była upadająca firma, którą Rosjanie wykupili. To nie jest szwedzka firma w tej chwili, tylko rosyjska. No i tego typu wydarzeń było dużo i to dawno trzeba było sprawdzić, bo niezależnie od tego, jaki kto ma stosunek do Rosji, no to musimy mieć świadomość, że ona próbuje przejąć różne ważne punkty w naszym państwie, w naszej gospodarce, w naszych mediach i niezależnie od tego, jak podchodzimy <laughs> do Rosji, no to to dobre być nie może, bo to mało, że mamy ograniczoną suwerenność i niepodległość Zachodu, to jeszcze tutaj ze Wschodu. No ale dlaczego dopiero teraz? No odpowiedź jedna się kojarzy, właśnie wybory. Tylko pytanie, czy to ta komisja miała z założenia uderzyć w Platformę Obywatelską?
I tutaj mam bardzo poważne wątpliwości z dwóch powodów. Pierwszy powód. Byłem głęboko przekonany, że prezydent Duda albo zawetuje tą ustawę, albo skieruje ją do Trybunału Konstytucyjnego. Byłem raczej pewny, że skieruje do Trybunału bez podpisania, no bo to by wyszło na jedno, tak jakby ją zawetował, a PiS by nie mógł powiedzieć, że ją zawetował, a faktycznie by ją zawetował. No, a tu nagle prezydent Duda podpisał tą ustawę i skierował do Trybunału, co oznacza, co może oznaczać, że będzie to oznaczać to samo, co podpisanie ustawy, no bo ten Trybunał się nie odezwie, prawda? Nie zareaguje na to, albo zareaguje za 5 miesięcy. I teraz Duda chyba pierwszy raz zrobił taki ruch, że naraził się bardzo wielu środowiskom, którym nie lubi się narażać. Ja zawsze powtarzałem dwie rzeczy odnoszące się do, dwie kwestie odnoszące się do prezydenta. Pierwsza, że jest strachliwy, żeby nie powiedzieć tchórzliwy, słaby, miękki. A druga kwestia, że jest stosunkowo młody, czy jeszcze lepiej, jest młody i jako taki myśli cały czas o tym, co będzie robił, jak przestanie być prezydentem. No i wiadomo, że przed takim człowiekiem otwierają się liczne ścieżki, gdzie można zbić wielki majątek, prawda? Wałęsa jeździł po całym świecie i głosił wykłady po kilkadziesiąt czy kilkaset tysięcy dolarów za wykład. W zasadzie Wałęsa tylko to mógł robić. Natomiast Duda może uzyskać jakieś lukratywne stanowisko gdzieś w strukturach Unii Europejskiej, albo w strukturach któregoś z koncernów, albo w strukturach któregoś z banków. Już wielu naszych jak naszych polityków poszło tą drogą. I moim zdaniem widać wyraźnie było po zachowaniach prezydenta Dudy, że on o tej takiej przyszłości myśli i podpisanie tej ustawy nie było zgodne z takimi nie byłoby zgodne z takimi planami prezydenta Dudy. Dlaczego więc podpisał? Ktoś powie, że Taki był wielki nacisk PiSu i poddał się temu naciskowi, ale no, było parę takich sytuacji w przeszłości i w pierwszej kadencji, i w drugiej kadencji, gdzie naciski ze strony PiSu były silne, a Duda robił swoje, to znaczy inaczej, słuchał się kogoś innego, a nie PiSu. I co z tego wynika? Moim zdaniem by wynikało, i zresztą to nie jest moje odosobnione zdanie, już parę takich głosów z różnych stron do mnie dotarło, że cała ta komisja ma być z założenia wymierzona w Konfederację, a nie w Platformę Obywatelską. I to by wyszło w praniu. Prawda? Bo by się nagle okazało, że jakby no nie skupia się komisja na tym, co robiło PO, tylko skupia się na tym, co ostatnio robili różni posłowie Konfederacji na temat ich wypowiedzi. W związku z ich wypowiedziami dotyczącymi wojny na Ukrainie, Rosji i tak dalej. I takie funkcjonowanie tej komisji by nie przeszkadzało Platformie Obywatelskiej oczywiście i nie przeszkadzałoby Unii Europejskiej, a byłoby zgodne z pewną ogólną polityką PiSu, prawda, która zawsze zakładała, że jeżeli coś się pojawia po prawej stronie PiSu, to natychmiast należy to za wszelką cenę zniszczyć. No i Konfederacja zaczynała jak zaczynała, nie stanowiła jakiegoś wielkiego zagrożenia, ale stanowiła zagrożenie przyszłościowe, a w tej chwili stanowi realne zagrożenie, prawda? Bo istnieje możliwość, że PiS będzie musiał się podzielić władzą z Konfederacją, czego nie lubi, no i to mogłoby być dla niego niebezpieczne. I wtedy, kiedy PiS za wszelką cenę chciał zlikwidować LPR i samoobronę, to mu się udało. Koszty były olbrzymie, bo kwestia WSI nie została zamknięta. Komisja bankowa, bardzo ważna wtedy komisja, nie zakończyła swojego działania. PiS stracił dużo wcześniej władzę, niż by ją stracił i to stracił na długo. No ale mu się opłacało, bo to, co było z jego prawej strony, przestało istnieć. Tutaj może być podobna sytuacja, wykończyć, zdziesiątkować albo przynajmniej osłabić Konfederację. I na taki pomysł Duda by szedł, wiedząc, że Robi to, co chce PiS, robi coś, co mu pasuje jako człowiekowi, który uformował się w Unii Wolności. Robi coś, co będzie się podobało Platformie Obywatelskiej, będzie się podobało zachodnim koncernom, będzie się podobało zachodnim bankom, będzie się podobało Unii Europejskiej. Tylko że nagle jakby nikt o tym nie wspomniał. Chociaż były takie sygnały, że ta komisja się zamierza zająć i Konfederacją. Ale ten atak ze strony Platformy Obywatelskiej i Lewicy na tą komisję, czego echem były reakcje Unii Europejskiej, jakby zmieniły sytuację, prawda? No i teraz Duda się zachował w sposób krańcowo kompromitujący, prawda? No bo jak to powiedział złośliwie jakiś poseł z Lewicy, zawetował sam swój własny podpis. Zaatakował dokument, który sam wcześniej podpisał i złożył propozycję, która zmieniłaby całkowicie sytuację i tej komisji zostałyby wyrwane wszystkie zęby. No, czyli Duda się gwałtownie z tej sprawy wycofał. No i teraz zobaczymy, co będzie i należy stąd wyciągnąć wniosek, ja taki wniosek przynajmniej wyciągam, że PiS zrobi wiele, bardzo dużo, żeby wykończyć Konfederację przed wyborami na 100 możliwych sposobów, jakie tylko byłyby dostępne. I tutaj jest jedna bardzo interesująca kwestia. Pamiętajmy o tym, że była mowa o koalicji PiS-PO w samorządach. Później PiS marzył o koalicji z Platformą Obywatelską i można powiedzieć, że no wtedy to PiS jeszcze nie do końca rozumiał, jeszcze nie do końca znał Platformę Obywatelską. Wydawało mu się, że to są tacy bliscy PiSowi ludzie. Pamiętajmy o tym, że i Platforma, i PiS się wywodzą z okrągłego stołu, prawda? Czyli to jest to samo tak naprawdę towarzystwo, to samo środowisko. Tylko że teraz Widzieć, spostrzegać w Platformie Obywatelskiej możliwego koalicjanta, no to jest jakieś bezsensowne, bo z jednej strony no wiadomo już dokładnie, czym jest PO i tutaj nikt nie może mieć żadnych wątpliwości. Z drugiej strony wydaje się, że nie jest możliwa koalicja Platforma Obywatelska i PiS, bo PiS sobie to tak wyobrażał kiedyś, że no właśnie PiS będzie miał 40%, PO będzie miało 40% i razem będą mieli pełnię władzy. I im się wydawało, że to jest możliwe do realizacji. Dzisiaj, szczególnie po tym marszu 4 czerwca, ale nie tylko, wcześniej to też było wiadomo, taka koalicja wydaje się być niemożliwa. Jeżeli PiS utrąci w jakiś sposób, uda mu się to, Konfederację, być może wierzy, że głosy, które miały iść na Konfederację, przejdą na PiS, ale to też mało prawdopodobne. Więc efekt może być taki, że PiS przegra wybory i przejdzie do opozycji, bo nie będzie miał z kim wejść w koalicję. Natomiast czy możliwa jest koalicja PiS i PO? Wydaje się, że jednak tak. Tylko to musiałoby być lawirowanie no, niesamowite, znaczy na takiej zasadzie, że powiedzmy Polska jest zagrożona, wojna, Rosja, jakiś kryzys gospodarczy i dla dobra ojczyzny się sprzymierzymy. Z tym, że to by oznaczało krótkie rządy, no, krótkie to znaczy jednokadencyjne i później wydaje się, że śmierć PO i śmierć PiS. Natomiast może oni coś wiedzą, czego my nie wiemy, prawda? To znaczy, co wiedzą? To, że ci od wielkiego resetu twierdzą, że datą graniczną jest 2025 rok, to zaledwie za 2 lata. Prawda, że wtedy wielki reset nastąpi. No a po wielkim resecie to już nie będzie żadnej demokracji, żadnych partii politycznych, więc w tej perspektywie wszystko jest możliwe. Dziękuję bardzo.